Więc siemaneczko widzowie, gameplay na cheatach z Bedrocka. Oczywiście będzie trwał około godziny odcinek. Postaram się. Więc wybierzmy sobie lifeboat. Nie zwracajcie uwagi na odgłosy w tle, jeśli jakieś są. Bo ostatni odcinek miał dużo wyświetleń. Jak na mój nowy kanał. Chyba się wam spodobał. Ale nie wiem, czy się wam spodobał. Jakoś szczególnie dużo wyświetleń nie miał. Ale tak czy siak będziemy grali, bo lubię. Kocham w to grać. O Jezu, mordo, co ty robisz? O nie, bardzo tego nie lubię. <gasps> Żelazne sety on miał. Kurde, lecę stąd, lecę stąd, lecę stąd. To muszę sobie założyć. Dobra, zakładam. Położę tutaj dla jakiegoś biednego człowieka. Niech sobie to odkryje. Jak będzie <laughs> potrzebował. O ty, popatrz, popatrz, tutaj masz żelazny set. Popatrz, żelazne ity. No tutaj! Ty debil, tutaj! No tutaj! No nie, no nie. O, zebrał, dobrze! Chodź tutaj, ty inny człowiek. Znaczy nie inny. Przepraszam, przepraszam, że ja tak wyzywam ludzi. No co to za scaffold? Jezus Maria. Nie było słychać, widzowie. Jak chcesz, to nie pytajcie, czemu tak dziwnie latałem. O kurde, gościu. Gościu, ja cię na cheatach to nie żyjesz. Ty, ja czasami nie czaję tych ludzi, co myślą, że im to coś da. Jak sobie, jak... To było za proste. <coughs> Muszę zabudować to, bo tutaj jest dużo wełny. Przeciwnik może wygrać rundę, jak to dostanie. I to jest groźne. O, dam temu typkowi żelazny set. Ej, kolego, kolego. Masz.
Typo się chyba nawet nie zorientował. A. Kocham tych ludzi, co piszą, że haker równa się noob. Bo oni się tak rage'ują. <laughs> Szczerze to ja jestem dobry w Bedrocka, ale generalnie to robię to tylko na korzyści filmu. Ja przepraszam, że to się tak dzieje, że rozumiem, proszę nie róbcie jakichś dram czy coś. Ja rozumiem, że... Oj, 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 fall damage. Rozumiem, że to jest nie w porządku, ale ja pamiętajcie, że ja to robię tylko na rzecz YouTube'a. Normalnie tak nie robię. Starałem się jakoś udawać, żeby jakaś sensacja była, kurde. Człowieku, ty inny człowieku, chodź tutaj. Chodź! Ty, wełnę mi zabrał. Śmieci. Ło, ło! Pół HP. Dobra, lepiej trackera sobie włączę, albo nie. O nie, uderzył mnie rzeczywiście, to może był zły pomysł. <coughs> O nie, ja zapomniałem, słuchajcie, o drugim mostku. Że oni tutaj bardzo dużo... Ile ich tutaj jest? Przecież na tym gra jakieś 200 osób. Okej, normalne serwery. Dobra, GG! Ja nie mogę, ja już mam tyle tych hitów, że ja <laughs> to wszystko zostawiam. Dobra, jak coś to wiem, co słyszeliście, ale to było krzesło. O kurde, ile tutaj ludzi tych jest. No ludzie, opanujcie się. Ile was tu może być? No mnie już to męczy. Myszka mi męczy. Kurde, mogłem sobie polecieć, ale udajmy takiego hakera nuba. Niech sobie pomyślą, że im się uda. Gdzie jesteś? Tu! Okej, fajne ity, ale ja takich nie chcę. Nie lubię. Siema, kolej... Ach, ojojoj. No ale tak czy siak GG. Piszemy. GG. Chwalimy się naszymi pięknymi cheatami. <coughs> Survival mode sobie wejdźmy. Survival, halo, survival mode. Halo, tu ziemia. Dobra. Okej, jesteśmy. Tutaj trzeba mieć trackera włączonego. Bo to jest... To koniec świata. A! Przeszedłem przez granicę świata. <laughs> I mi widzieliście, jak mi życie zabrało? Właśnie powinno odpychać, a jak właśnie nie odpycha, to cię zabija z automatu. Przydałby się tylko drewniany mieczyk. Jedyne... Zapomniałem, jak się chyba crafting robi. Dobra, dwa craftingi se postawię, bo nie potrzebuję aż tyle drewna. Badyle. <clears throat> Sorry, wiem, że to was boli w uszy, że tak często kaszlę. Ogólnie mam trackera, więc jak ktoś by się zbliżał, to by u mnie się to pojawiło. Jedzenie awaryjne, a miecz to jakby był naprawdę dobry. No i widzicie, tak to jest z tym survivalem. Na niektórych trybach jest lepszy anty-cheat, a na niektórych gorszy. Trzeba wybierać. I mam nadzieję, że mi wybierze jakąś ładną autoscenkę. Bo jakby jest takie coś, że automatycznie zdjęcia, automatycznie takie zdjęcie na pierwszy odcinek. I na większości ja musiałem samemu obrabiać i tworzyć. Niektóre mi tam, niektóre trochę inaczej. I to nie jest aż takie złe, ale wiecie, jaki jest duży minus? Kurde, no co ten dziad robi? Nie mogę tego zniszczyć. Aha, nie da się tego zniszczyć. Co? Czemu? Co się tu... Co się tu... Co? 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 Nie no, chyba zaraz do mnie Mojang zadzwoni. <coughs> Ty, ale tamten typek się tak popatrzył. Dobra, Grace Mod się skończył. Siema! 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 Aha, poszedł sobie. Chyba wyszedł, albo go zamknąłem. Może. <gasps> Diakset, dawaj mi to, dawaj mi Diakset. Nie, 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 nie. Kurde! Diakset wlazł do dziury. Ty, kolego, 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 też mam cheaty. Nie myśl sobie, nie myśl sobie, nie myśl sobie, nie myśl sobie. O kurde, chyba on ma autoklikera, bo to widać, jaki odpał. Co, ja go zabiję? No dobra, GG z nim. A to ty. Siema, Diaksecik. Siema, żegnam. On, o, ale się wkurzył chłop. Diakseta. Przez prawie połowę gry sobie szykował. Siema, kolego. Jak tam żyćko mija? Dobrze, no nie rage'uj się, nie rage'uj, nieładnie tak. Ty, kolego, ja mam żelazny mieczyk, ja mam cię na 3 hity. Takich bez setów.
No chodź tutaj, co uciekasz? Taki. Aha, to mój. To mój sojusznik. Dobra, teraz mam czas na posegregowanie sobie ekwipunku. Zrzucę sobie syf itemy. No nie no, oni to zbierają. Dobra, nie pomyślałam. <laughs> Trudno. Przeróbmy sobie trochę drewna. No e! Kto? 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 Co? Nie, jestem debilem. Jestem debilem. Znicz dla debila postawcie. <gasps> Wypływ, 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 wypływ typów, wypływ typów. No dobra, GG z tamtym. Typ, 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 typ. Dobra. Let's go! Zabiłem go! Nie mogłem się dostać do tych budyneczków. Właśnie o to mniej więcej chodzi w tej grze. URL tracking. Mi stwierdzają, widzicie, mi stwierdzają już nawet jakieś URL trackery. No i bro! No bro! Ej, weź mnie nie wkurwiaj. Nie myśl sobie, że ja cheatów nie mam. No gdzie ty? No bro! No proszę cię! Proszę cię! Proszę cię! No nie, no zaraz się runda skończy. Ja pierniczę! A walcie się. Ale fly. No. No. No debil. No, słuchajcie, ale to jest deopodatkowany człowiek. To nie jest żadne brzydkie słowo, to znaczy deopodatkowany człowiek. Wiem, że moja logika jest piękna. Prawda? W sensie, w sumie to debil to rachunek znaczy. Serio. <coughs> Tylko przypisane przez 2L i ze spacją. <coughs> Dobra, bijemy typa, bijemy, chodź tutaj. Lubię bedrocka, bo więcej zadajesz HP i możesz ze sikierki. No ty debilu, ja mam hity. No nie mogę, no. <laughs> Oni nie strzaili, gdzie ja jestem. <laughs> O, zauważył, zauważył. Nóżki będzie mi robił teraz. Nóżki im robię, dobra, nóżki. <gasps> Ale oni się teraz sypią. Człowieku, kop się tam, ty debilu. Przyszło. Oni teraz się tak tam sypią. Chodź tutaj, chodź tutaj, no chodź. No zniszcz to, niszcz to. Dostałam się do środka, dobra, leję ich, leję ich. Na flyu, na flyu, na flyu. Poryte, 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 poryte. Poryte, poryte, poryte. Nie wiedzą, gdzie ja jestem w ogóle.
O kurde, i teraz muszę się w jakiejś... Jestem debilem. Jestem debilem! Dobra, szkoda, słabo, że to trwa 10 sekund. <clears throat> Dobra, lecimy sobie. Już nie pieprzymy się, naprawdę. Nie mam całego dnia. W sensie mam. Mam godzinę. Czemu to było takie krótkie? Dobra, łąp, łąp. Return to the lobby. Mam dokładnie godzinę na ten odcinek i 40 minut. Ej, co? Słuchajcie, wy mi powiedzcie, jestem jakiś inny? Czy ja kliknąłem, że chcę grać w te flagi? <coughs> Bo ja naprawdę nie czaję. <coughs> Ej, dobra, niebiescy, niebiescy to są wrogowie. Ja myślałam, że... Chodź tutaj, taki odważny. No. No i skibidi leży. Chociaż muszę się z tym zgodzić, że haker równa się noob. Ale nie zawsze, na przykład taki Dexy. Oj, teraz dzwoni kolega. Dobra, chcecie posłuchać odgłos klasycznego dzwonka? Chyba ta. Zaczekajcie, zaczekajcie, ja coś zrobię teraz. Siema. Ja tak nie za bardzo terera mogę gadać, zaraz wracam. Dobra, i teraz po prostu odebrałem i sobie będziecie sobie słyszeli to, co robią moi koledzy w tle. Bo w sensie ja teraz nie... W sensie w sumie to nie będziecie słyszeli, bo jest bardzo ściszona. Jest bardzo ściszona. Jest bardzo gra ściszona. Ogólnie. Znaczy, co ja mówię, gra, ja wysłowić się nie potrafię, jak gram. Mi stara mówi, że ja za mało czytam. Muszę to chyba potwierdzić. Siema, siema kolego, siema. Kto jeszcze chętny? Siema, siema. Ej, ty, zaczekaj, zaczekaj. <coughs> Pobawmy się. Mam nadzieję, że nie będziecie słyszeli. Ich. Zaczekaj, może ich trochę oddalę. <laughs> Wiem, że to taka wtopa na odcinku ogólnie. Ale ten cały odcinek to jest wtopa. Ten odcinek to jest taki fajny żart. Podoba się wam?
No naprawdę mam nadzieję, że nie będziecie nic słyszeli. <coughs> Ej, czemu ja co chwilę wybieram ten tryb? Nie, dobra. Już nie odpuszczam lobby. <coughs> No halo? Halo? Capture the wall. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy na niebieskich. Siema, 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 siema. Przecież widzieliście, jak ten cheater co lato mnie denerwował. To nie jest niestety za fajne rozwiązanie. Więc lepiej tak nie róbcie, bo to serio denerwuje ludzi. W sensie rozumiem, że ja to robię, ale no. Co za brain to zrobił? Ty... O kurde, kolega teraz ma przesrane. <coughs> Okej, siema. Który to był? Ten. Chyba. Nie wiem, tak czy siak się na nich zemszczę. Nie! Co ja zrobiłem? Jakiś gościu mnie zrage'ował. Okej, oni teraz chyba zczaili, że ja przy... Co ten typ próbuje osiągnąć? No po co wy to niszczycie? Po co? Ja wam pomogę. Pomóc? Dobra, ja ich teraz robię, ja im nie dam przejść. Aha, oni się nawet tutaj nie dokopali. Kurde, za dużo tych ludzi tam było. Dobra, lecimy dalej. Jak coś, to tam możecie słuchać jakieś pogłoski, nie zwracajcie uwagi. Ty, kolego, nie uciekaj, proszę cię.
Nie stać mnie już.
Ty, oni sobie tutaj robią przejścia po bokach, oni są jak mrówki. <laughs> Gościu się załamał psychicznie. Zobaczcie, oni... Ty! Ty! Ja ci zaraz dam. Piesku. No, no, no. Nie wolno, zły piesek. Tutaj są złe pieski. Tutaj też. Dla złych piesków są kary, no nie wolno. Trzeba być dobrym pieskiem. Oni połączyli ten most? Nie i dobrze. Kurde, ile ich tu teraz wlazło, jakie mam ich zabić. Nie no, nie właście tutaj. Steve'ek, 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 Steve'ek. No, przestań.
Znaczy mam po prostu
<laughs> Na jego oczach to zrobię, dobra. Kamienny miecz zadaje więcej, to jest syf.
Słabości. Zrobiłem robię 3, łagodny upadek 5. A reszta 4, 3.
<laughs> Na jego oczach to zrobię, dobra. Kamienny miecz zadaje więcej, to jest syf.
No. Dobra, Oli, ja zapraszam na home'a. Siema.
Nie, nie.
Co nie jest?
No bo nie wiem, no bo tam są jakiś gościu, nie? A mnie tam nie ma chłopa.
Słabo jest w innym miejscu?
No ale to tak, dawaj na homa.
Ale ja mogę wycofać
Ja zbieram pajęczynę po dachu wszystko. W sumie zostało mi tylko
Nie! Kurde, wykryła mi cheaty. Dobra, generalnie spójrzmy, ile nasz gameplay już trwa. Ty, 35 minut zostało do końca. No to może jaki tryb? CubeCraft. Chociaż nie wiem, czy... No.
Za dużo się cheatowało. Jakiś znajomy? Co to jest? W sieci LAN. Ty, czyli serwer. Serwer. Aha, to jest ten CubeCraft w sieci LAN. Dobra, nieważne. To The Hive chyba też mam bana. Więc ogólnie mam bana. <coughs> Ale dobra. <coughs> Nie, nie mam. Przepraszam. Musiałam się skupić na czymś innym. Hide and seek. To. Halo?
Wpisałam komentarz mało.
Nie, ja źle robię. Ja źle robię. Zwalać. Nie tak miało być.
Darmowy chłopa.
No. Żeby... Nie no. I właśnie minus, że <coughs> na The Hive nie ma komend. <coughs> Dobra, wiecie co? <coughs> Źle się czuję, chyba musimy zrobić krótszy odcinek. Może mnie wywalić za cheaty. Dobra, Bedwars. Solo. Ale tutaj to za flya się od razu dostaje bana. Ale za cheaty to można po jakimś czasie. Stateczek. Dobra, lecimy dalej. Dobra, myślę, że to będzie ostatnia runda albo przedostatnia. Mam nadzieję, że odcinek wam się będzie podobać. Proszę, zostawcie suba, ja naprawdę mam tak mało, to strasznie pomaga. Ja już jestem biedny. Daj grosza Menelowi. Daj grosza Menelowi, jestem biedny, mam mało subskrypcji. Mam mało subskrypcji. Dobra, proszę zasubskrybuj, kochany, drogi widzu, bo mam mało subskrypcji. Ja myślę, że się tak na którymś z takich odcinków takim peplaniem to się tak wygłupię, <laughs> że potem wyląduję w jakimś necie. Typu czemu? Czemu? Czemu?
Ja nie mam jakby naprawy na
I czemu to tak wolno leci? Ale dobra, nieważne. Zaraz zobaczymy,
Ale na raczej nie ma.
ile kosztuje wełna. Buy items. Wełna? 5! Przecież to tak wolno leci, ja pupcole. To wełna jest taka droga. 32 wełny, takie drogie.
A, no to wszystko.
Jak mamy obudowane łóżko wełną, to to jest normalnie hit. A jest coś tańszego? Nie. Dobra. Muszę iść dalej kupić wełnę. Dalej, dalej. Szybko, szybko. Szybko, szybko. Szybko, szybko. Dobra, mamy wełnę. Jakie to jest głupie na tym Hypixelu. Trzeba miecz kupić. Nie przydzielają. Znaczy nie Hypixelu, na tym serwerze Bedrocka. Dobra, powiem wam, tutaj jest najgorsze Bedwars, jakie jest. Najbardziej popularne i najgorsze. Nie grajcie na nim.
Nie, ja tak oceniałam projekt do
Dobra, stawiam.
Obejrzałam jakiegoś działka, miałam takie.
Co? Ja pierniczę. Dobra. <laughs>
Chciałam cię
Ale mnie porobili śmiecie. Dobra. No to chyba na wszystko z tego odcinka. Ja chciałam już użyć flya, już mnie tak korciło, żeby kurde sobie polatać, ale na lobby antycheata nie ma, więc...
Kasper, dołącz do nas.
Dobra, to wszystko z mojej strony. Nie zapomnijcie zostawić suba. Papatki.